¿Se sabe algo, señorita?
Masz jakiś problem, kurwa?
El inspector acaba de llamar, pero no dijo nada en concreto.
Powinniśmy coś zrobić. Minęły już dwa dni, a śladu po nich nie ma.
Ya están rastreando las llamadas a ver si esos bandidos se comunican. Muchachos, ¿ustedes no tienen ni idea de quién pudo haber sido?
Panowie, nie rusza was to?
Una vez tuvimos problemas con Armando Navarro, pero no creo que él sea capaz de esa canallada para vengarse de mí.
Mogłoby się wydawać, że to sprawka Kreta. Ale jemu zależy na mnie, a nie Lilce i Erdanie.
No, claro que no.
Racja. Wnusiu, do mnie.
Muchachos, yo quiero que sepan que cuentan conmigo.
Chłopaki. Macie rację, najlepiej to przeczekać i wszystko dobrze się skończy.
Y voy a estar cruzando los dedos para que todo salga bien y no tengamos nada de qué lamentar.
Trzymam za to kciuki. Od tego gorąca boli mnie już głowa.
Estoy sudando mucho, creo que me voy a deshidratar.
Nie wytrzymam dłużej. Czekaj.
Sé qué hace con esto, a lo mejor le ayuda.
Zrób sobie mokry okład na głowę.
Mm, huele mal.
Ale śmierdzi. Pewnie dlatego, że należała do Mora.
¿Franco?
Mora tak. Ja pierdolę. Może będę miała w torebce coś, co pozwoli nam przetrwać.
Yo creo que no tengo nada que nos pueda servir en este momento.
Oiga, Jimena, qué cantidad de dinero.
Lilka, na chuj ci tyle kasy?
No me explico cómo no se lo llevaron.
Okradłaś bank.
Eso quiere decir que no pretendían robármelo.
To są moje kieszonkowe.
Ay, yo no sé qué deseaban.
Miałam sobie kupić nowe perfumy.
Tal vez son de esos sádicos que andan por ahí torturando a la gente solo por placer.
Gdzie teraz to zrobię na tym wypizdowie, ale jesteś tępa.
Oiga, no diga estupideces. Si hubieran querido, no nos hubiera dejado acá.
Mogliśmy przekupić tych porywaczy. Pierdolę. Mor, zostawisz mnie na chwilę z ryjem?
Franco, ¿nos dejas un minuto a solas, por favor?
Ta. Tak bardzo się martwię.
Estamos pasando por lo mismo, sufriendo por nuestros hermanos, sin saber qué les pasa.
Myślę, że to sprawka Kreta. Ostatnio nam groził. Wiem, co chcesz powiedzieć. Że wciąż mnie kochasz.
Yo tengo las esperanzas de que van a regresar sanos y salvos.
Nie ma sprawy.
Si sé de algo, se lo haré saber inmediato.
Jeśli tak to odczytujesz, to znaczy, że jesteś debilem.
Se lo prometo. Oscar, ¿está dormido?
Erdan. Tobie też tak zimno?
No, no puedo dormir.
Nie. Tak mnie rozpalasz. Tak bardzo zimno.
Tengo mucho frío, como si estuviera en un refrigerador.
Wymyśl coś. Niech no pomyślę.
Pues yo siento lo mismo. Y mañana vamos a amanecer congelados.
Może połóż się w ogniu, kurwa. Bardzo śmieszne.
Acércase y nos da más calor.
Mm, mm, pero no tanto, no se aproveche.
Nie chcę, żebyś na mnie leżał. Przepraszam, że chciałem cię ogrzać swoim ciałem. Możesz jeszcze zestrać się w gacie i zrobi ci się ciepło. Nie.
No. No, Oscar, regrese.
Nie, Erdanie. No to już nie znam innych sposobów, kurwa. Ja tu umrę.
Regrese que tengo mucho frío.
Tak dobrze?
Sí, mucho mejor.
Może być. Czego kurwa?
De ellos todavía no, pero encontramos el camión en el que posiblemente fueron sacados de aquí y corresponde a las señas que nos dieron.
Chcemy pana przesłuchać. Mógł pan być ostatnią osobą, która widziała Erdana. Nic nie powiem.
En un galpón abandonado.
Dziękujemy za współpracę.
Pero a ver, ustedes revisaron el camión.
Kurwa mać, co z was za ludzie? Czy nie zależy wam na tym, żeby znaleźć moją siostrę?
¿Existe alguna seña de que Jimena y Oscar hayan estado allí?
No.
Nie.
Y no encontramos absolutamente nada en el interior.
Bo nie mamy żadnych poszlak. Lilko. Lileczko. Jeszcze trochę wysiłku. I będziemy w domu. No już. Wstawaj. O kurwa. Co?
¿Qué dice?
Widzisz to? Dym. Tam muszą być ludzie. Jesteśmy uratowani. Nie mam siły.
Sí, es cierto.
Przez ryja nic nie mają, on schamiał do reszty.
¿Te sientes mal por lo que dijo el inspector? Es que Juan tiene razón, Sarita.
To nie jego wina.
¿De qué nos sirve que hayan encontrado el camión si no sabemos nada de Jimena y de Oscar?
Myślisz, że nie chce znaleźć brata tak jak my siostrę?
Ay, ¿qué les estará pasando en este momento?
Nam wszystkim jest bardzo ciężko.
Dios mío, ¿qué les estará pasando?
Mam już dosyć.
Creo que estoy enloqueciendo, Oscar.
Niedobrze mi.
Estoy enloqueciendo vacaciones.
Chyba mam zwidy. O w chuj, to będzie idealna scena. Czy ty to kurwa widzisz? Dostanę jebanego Oscara.
No pertenecen al grupo y no tengo ni idea de quiénes son, Bruno.
Ale tego nie ma w scenariuszu. Myślisz, że mnie to interesuje? Nie.
No sé.
Kim jesteście? Zostaliśmy porwani i wyjebani na pustkowiu. Potrzebujemy pomocy. Jaka zajebista gra aktorska. Szybko kręcimy to.
¿Y los hermanos de Oscar siguen trabajando?
Gdzie znajdę Mora? Gdzieś na pewno. Może pod zlewem. Skarbie.
Me pregunto
Zostałaś moją ulubioną żyjącą wnuczką.
si todavía estarán vivos.
I co, Lilka, lepiej ci? Jest tak wygodnie, że mogę nie wracać do domu.
¿Qué pasó con los indios? ¿Nos cortarán la cabellera?
Urocza jest, nadawałaby się do mojego filmu porno. O nie, ona nie ma talentu. A ten film, co pan teraz kręci, to co to jest?
Así es. Me llamo Bruno Ferrani.
To jest arcydzieło kina, kurwa.
Soy director de teatro, cine y televisión.
Indianie z Madagaskaru.
Y estamos realizando la filmación de un comercial.
Nowe podejście do horroru. To horror.
¿De veras? Qué interesante.
Interesujące. W tym filmie ludzie giną naprawdę.
Nos alegra que se haya despertado y que se esté recuperando.
To ja nie chcę w tym grać.
Me siento un poco mareada y con la cabeza pesada.
Nie ma opcji. W takim razie jesteście mi tu potrzebni jak kurwie majtki.
Bueno, ya se te pasará cuando comas y bebas algo. <laughs> Tenemos de todo, por suerte estamos muy bien equipados, así que tus deseos son órdenes.
Ale nie martwcie się. Możecie zostać ile musicie, za kilka godzin i tak się zwijamy.
Pide lo que quieras y lo tendrás.
To twoja wina.
Oiga usted, estará muy satisfecho con la desaparición de Jimena después de todo el daño que le hizo.
Pewnie ma to związek z tym, że złamałeś jej serce.
¿A qué se refiere con eso?
Chyba oszalałeś.
Todavía me lo pregunta. La engañó y es muy posible que tenga que ver con esto.
Dopilnuję, żebyś stanął za kratkami. Ryju. Dopilnujesz? Ja dopilnuję, żebyś dostał wpierdol. Puszczaj mnie. Wsadzą cię do jednej trumny z Lilką i Erdan. Ryju, proszę, zostaw go. Zgówniała kupa łajna. Ja swoje wiem i nie wymigasz się. Erdan pewnie ją porwał, bo tak mu kazałeś. Ty padalcu. Jeśli masz siłę mówić takie głupoty, to Ryj pewnie za mało cię nastraszył. Zaraz to załatwimy. Pomocy. Biją mojego chłopaka. O Boże. Wasze mordy będą na plakacie filmu.
Ustedes dos van a ser los protagonistas del comercial.
Oiga, no sé qué diablo se refiere, pero nosotros no podemos permanecer aquí.
Naszprycowaliście ją czymś, ona nie chce w tym grać.
Tenemos que irnos de inmediato para la casa.
To tylko mała rola, nic jej nie grozi.
Bueno, de acuerdo. Los comprometemos a llevarlos a donde ustedes quieran, pero si nos colaboran, ¿ah?
Na pewno rozwinie jej skrzydła.
¿Es justo o no?
Ay, yo no voy a perder esta oportunidad.
Zazdrościsz mi kariery.
No, señor, ni más faltaba.
Proszę pana.
Siempre he querido ser actriz.
Jestem gotowa do akcji.
Bueno, entonces no se hable más, muchachos.
Zajekurwabiście. Piękne ujęcie.
¡Empezamos! ¡Empezamos, señores!
Jaki to będzie hit?
¡Vamos, vamos!
Nie zmyślam, tak było. Szarpał go jak zwierzę. Ochujałeś, kurwa. Chcesz, żebym zeszła na zawał?
Mire, señora, no nos vamos a quedar quietos mientras este, este señor o el que sea viene a acusarnos.
Proszę wybaczyć, ale ten pet. Ten pan. Bardzo nas wkurwił. Złamałeś serce Lilce? No przecież przy tym byłem.
Nada, Gabrielita, no le dije nada.
Nie mam z tym żadnego związku. Lilka to tylko moja koleżanka.
Bueno, admito que tengo algo de culpa, que dije cosas indebidas.
Lepiej wytłumacz się z tego, jak chcieliście z bratem mnie zabić tylko dlatego, że jestem gejem?
Pero entiendan, tengo los nervios de punta. ¿Y tú no debiste explicarte de pronto exagerado?
A ty, wieprzu, nawet nie pomogłeś.
Ah, está bien.
Nie pomogłem, przecież głośno krzyczałem.
La próxima vez dejo que te muela.
Bueno, ya.
Uspokójcie się.
Por favor, este es un asunto sin importancia.
Zaczyna wam odpierdalać i szukacie dziury w całym.
Calmémonos, calmémonos y no discuten más.
Estoy de acuerdo contigo.
Racja.
Estamos formando una tormenta en un vaso de agua en lugar de buscar tranquilidad que nos hace falta.
Ciężko was się słucha, aż żałuję, że na starość padło mi na nogi, a nie na słuch.
¿Les parece poco con lo que tenemos encima?
Przecież to zwariować można.
Ah.
Me fascina tu aroma.
Dzięki tobie przeżyliśmy.
Es Indian Savage, ¿verdad?
I zostałam aktorką. Erdanie?
Niesamowite. Takie kurwa naturalne. Ale mam scenę do pornola. Świetnie. Cięcie. Dziękuję wszystkim. Mamy to. Halo. Skończyliśmy. Szybko. Szybko. Co jest? Wróciła. Kto? Lileczka. Liluś. Skarbie. Tak się cieszymy. Wszędzie cię szukaliśmy. Wiedziałem, że nic jej nie będzie. Moja wnusia. Musimy to oblać. Szybko. Zapraszamy. Na ciepłą wódeczkę. Co tak stoisz do środka? Erdan. Erduś. Ty mały chujku.